Tego sukcesu troszeczkę, bo otrzymaliśmy kciuki. Oczywiście, pani Elżbieta Wiśniewska, dyrektor Niepublicznej Szkoły Baletowej. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
No i Natalia Rybka, uczennica Niepublicznej Szkoły Baletowej. Dodajmy od razu tytułem zapowiedzi, że z sukcesami, także tymi, które teraz na bieżąco Natalia przywozi z Elbląga na przykład. Chwal się proszę.
Ja mam się chwalić. No dobrze, więc zajęłam pierwsze miejsce w konkursie baletowym ogólnopolskim w Elblągu oraz zdobyłam nagrodę Grand Prix całego konkursu.
Czym to wytańczyłaś?
Wytańczyłam to tańcem klasycznym, zatańczyłam partię solową z Don Quixota, Kitri tańczyłam, no i tańc współczesny.
Natalia, jesteś przykładem tego, że można zrobić pięść stopą. Bo widziałem takie zdjęcia, na których masz tak...
<laughs> Nie no, może pięść?
<laughs> No ale to prawie, naprawdę to jest niezwykła sytuacja.
Nie.
Panie dyrektor, chwalimy się dalej, zanim zaprosimy Państwa na spotkanie z panią i pani zespołem uczniami. Nie tylko Natalia.
Ja myślę, że tak, trzeba by było się pochwalić, tym bardziej, że pojechały 4 uczennice. Dwie z nich zajęły pierwsze miejsca, a dwie pozostałe zajęły drugie miejsca, więc tak naprawdę prawie całe podium należało do nas i cieszę się bardzo, bo no to nie tylko nasz sukces, ale jednocześnie no coś przywiozłyśmy dla Łodzi.
To prawda, to prawda. I Łódź zapraszamy teraz na spotkanie, które już za chwilę w teatrze.
Tak, najbliższe spotkanie w najbliższą sobotę o godzinie 18 w Teatrze imieniem Stefana Jaracza odbędzie się nasza najnowsza premiera Kopciuszek. Jak wiemy, no wszyscy Kopciuszka znamy, ale tak naprawdę no jest to niekonwencjonalna zupełnie wersja i myślę, że będzie ciekawy. Zapraszam bardzo serdecznie, bo będzie na co popatrzeć.
Ale właśnie ja chciałem powiedzieć, że wszyscy znają i to rodzi pewne niebezpieczeństwo tak naprawdę. Państwo podejmują się sztuki o tyleż trudnej właśnie, że dobrze znanej, prawda?
Dobrze znanej i poza tym tutaj akurat Natalka, trzeba powiedzieć, że ona generalnie grała i gra do tej pory, tańczy partie solowe, ale są to przeważnie księżniczki, jakieś pozytywne postacie. Tym razem wcieli się w macochę. <laughs> I to było też dla niej takim wielkim wyzwaniem, bo no jakby nie jest to jej charakterem, ale no trzeba jakby tańczyć wszystkie role.
No ale to też wyzwanie, prawda? Tutaj to będzie...
Bo jeszcze trzeba pewnie tutaj
Mhm.
Dokładnie, aktorskość.
umiejętnościami aktorskimi się wykazać. Trudna rola?
Ja uważam, że łatwiej było mi jakoś wcielić się w rolę macochy i być taką bardziej charakterną niż taką idealną po prostu kobietką. Wolę rolę macochy, bo jest to dla mnie ogromne wyzwanie. Nigdy w życiu nie tańczyłam takiej postaci charakterystycznej. Zawsze miałam przyjemność tańczyć Odettę, wróżki, tak jak pani dyrektor wspominała, a teraz jest to jednak postać, która aż tak wnosi do życia odrobinę charakteru.
Mhm.
A drogie panie, czy możemy zdradzić w takim razie niekonwencjonalne podejście polega na czym? Czy to jest bardziej pójście w stronę tańca współczesnego, czy utrzymanie się w stylu tańca klasycznego? Czy nie daj Boże inaczej się zakończy baśń?
Nie, zakończy się jak najbardziej pozytywnie, niemniej jednak niekonwencjonalnie. Dlaczego? No przede wszystkim jest też muzyka niekonwencjonalna. Oprócz Sergiusza Prokofiewa pojawią się inni współcześni kompozytorzy polscy i angielscy. I pojawią się zwierzątka, gdzie normalnie tych zwierzątek nie ma. Będzie las, będą inne fantastyczne momenty, gdzie no, dzieci będą się prezentowały w różnych tańcach, gdzie ten kopciuszek przemierza przez las, niekoniecznie karetą.
Ale to fajnie, tak baśniowo właśnie w tym okresie przedświątecznym, to jakby...
Ale poza tym też jest to spore wyzwanie dla uczniów, no bo są w bardzo różnym wieku.
Mhm.
W bardzo różnym wieku i tak naprawdę powiem szczerze, że chyba do końca sobie nie zdają sprawy, ile to będzie w ogóle trwało, bo tak naprawdę <laughs> chyba jest 42 tańce, więc no jest to
Muszą się odnaleźć na jednej scenie.
No właśnie.
sporo.
Pani dyrektor, bo pani już w pewien sposób słynie z tego, że dotyka tych przestrzeni sztuki, które łatwymi nie są, że bierzecie na warsztat klasykę. No ale w przypadku tej najbardziej klasycznej z klasyki, czyli na przykład Jeziora Łabędziego, to też był fragment z tego, co pamiętam, prawda? Więc no to też choć trudne, to jednak w czasie można było jakoś, prawda, to spięcie i stres unieść. A tutaj skoro tak.
Tutaj jest jakby cały balet, tak, cały balet, podjęłam się tego tematu, ale czasem zdaję sobie sprawę z tego, że to może gdzieś tam poza mną to wszystko się dzieje, bo to nie jest normalne, żeby stworzyć, nie wiem, nagle 22 choreografie. Po prostu, no dzieje się.
No i przed świętami po prostu jest tak fajnie, prawda, ludzie tak nastrojeni też, więc drodzy Państwo, zachęcamy do tego, żeby zwolnić właśnie, zorganizować sobie czas i w sobotę wybrać się
Przed świętami jest naprawdę bardzo...
Do Teatru Jaracza.
do teatru. Tak.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, bo to jest pierwszy spektakl. Gdybyście Państwo no, nie dostali biletów, bo biletów już jest malutko, to zapraszamy również 10 stycznia.
Mhm.
Tym razem spektakl odbędzie się w Teatrze Rozrywki Lutnia na Piotrkowskiej 243. Jest to spektakl no, w godzinach przedpołudniowych, bo o godzinie 11, ale być może szkoły, przedszkola, ktoś, kto będzie miał wolny czas przed południem, będzie mógł się wybrać.
Zapraszamy serdecznie.
Tym bardziej, że to dobra promocja w ogóle sztuki tańca, sztuki klasycznej. Dzisiaj wielokrotnie odwoływaliśmy się właśnie do tego, co tradycyjne, przez to znacznie chyba piękniejsze od plastikowego. Już używajmy tutaj tego przysłowiowego plastiku jako czegoś niefajnego.
Poza tym jest to też, myślę, fajny prezent. Można komuś dać w prezencie pójście wspólne do teatru i obejrzenie baletu.
Dla pani dyrektor tak, wyzwanie, czyli taka potężna sztuka.
Dziękujemy.
Dla Natalii wyzwanie, czyli postać macochy.
Macochy?
Dla publiczności też będzie to jakieś wyzwanie, drodzy Państwo, wyobrażać sobie, jak Natalia może być macochą. Ale tym bardziej zachęcamy, żeby zobaczyć ten spektakl.
Ja korzystając jeszcze z możliwości, chciałabym no nie tylko Natalii, ale wszystkim naszym uczniom życzyć powodzenia i trzymam za was kciuki.
Na pewno się uda.
Wszystkiego dobrego Wam życzymy oczywiście jeszcze w starym roku. No i wszystkiego najlepszego, trzymać kciuki będziemy za Was także w nowym 2014. Dziękujemy bardzo za spotkanie. Drodzy Państwo, za chwilę też będzie okazja do tego, żeby wziąć udział w konkursie i wygrać zaproszenie do Teatru Powszechnego tym razem.
Ale najpierw zapraszamy do Galerii Atlas Sztuki. Tam bardzo ważna wystawa pierwszego polskiego